Witōm wŏs w szybkim filmiku, szybkŏ urywka. Prziszli my z roboty i sadzymy zimioki. Ôdmiana Vineta. W ôpryskiwaczu aminokwasy Radiculum. Ojej, do wzmocnienia roślin. Patrzcie, jaki kamiyń gruby. Ale jaja. A boch ôbiadu niy pojŏd do kōńca i tak to potym mŏcie. Trzynsie strasznie, bo ciōngnã tyn wōzek. 175 kilo sadzynioka. Sadzyniok dość drobny. Jak widzicie według rynki, niy widzicie, tu lepij. Sadzyniok dość drobny. Także lecã, bo pogoda je, jak widzicie, przepaduje, kropi. Tako trocha pod psym. Ale przinajmnij zarŏz te zimioki podleje. Także lecã, sprōbujã coś nagrać, ale niy ôbiecuja, czy sie udŏ. Na razie. Tego niy bydymy tam stać, bo drogi żŏdnych warzyw niy ma sensu sadzić. Czy to każdy wykopie i to wyrzuci. Bajdzie tak samo.
Mamy dzisiaj 29 marca. Zimioki przy torach zasadzone. Troszkę nam brakło. Wzięliśmy z tych, co my mieli z zeszłego roku, co nam zostały. Mamy zasadzone całość, 8 arów około tego tam jest. 6 rządków zimioka wczesnego. Zabieram się za bronowanie, przeleca to roz. Obejrzę, jak jest głęboko, zimioki jak są. Pogoda widzicie, cały czas deszczowo, zamroczone. Przepaduje, przekrapio. Ale to jest taki padanie, widzicie, ta ziemia jest, kurde, gwóźdź. Dobrze, że go znalazł. Ta ziemia jest, widzicie, fajno wilgotno. Jest ciemno, ale nie jest sucho, więc do sadzenia, do odwłóczenia, zabronowania ziemniaków będzie ok. Brony czteropolowe. Mam nadzieję, że mi to łapnie te rządki fajnie. Troszkę widzicie, te boczne mam porozciągane, żeby mi chyciło te 6 rządków na roz. No i tak jak godą, sprawdza, czy mi to chyci za jednym przejazdem, czy będzie to dość rozgarnięte, czy nie. Kolejne 2 dni nadawajōm po około 15-20 stopni. Na święta wielkanocne troszkę chłodni, ale też myślę, chnet to będziemy dawać pod włóknina. Troszkę tam spróbuję ta włóknina ponaprawiać, bo się delikatnie porwała po zeszłym sezonie, ale jeszcze ten sezon wytrzymie. Będziemy to bronować, przykrywać. I dej, Panie Boże, żeby nam zaś wyrosło, żeby plon był taki jak w zeszłym roku, bo nie było źle, było bardzo fajnie. Tu widzicie pszenżyto po dwóch dawkach azotu, 60 i bodajże 80 kilo w czystym składniku. Pszenżyto borowik. Myślę, że wygląda dobrze. Po świętach planuję, o ile się uda i będzie pogoda, T1 z mikro. Obejrzymy, co z tego będzie. Na razie, jak widać, pokrzewione może nie jest za mocno, ale tu była dość fajna obsada zrobiona na nim. Jak na razie widać jest, może zbliżenie. No. O. Jest fajne, zieloniutki. Zdrowe. Także myślę, dobrą T1 podziałamy, żeby go fajnie ochronić. Będzie dobrze. Także zabieram się za bronowanie.
Mamy przejechane. Niestety troszkę środkowe rządki bardziej zebrało. Poszukam se teraz, jak głęboko są zimioki jeszcze. Ale go tu nie widzę. Tu są. Czyli na jakimś 8 cm. Tu by było ok. Jedynie tu się obawiam, że tu będą za płytko. Tu. Dobra, myślę, że przelecę jeszcze raz. Ale brony troszkę dźwigna, żeby te rządki bardziej zrównać. Będzie ładnie. Będzie rosło. Zimioki Impresja zabronowane. Czekać na ciepło, czekać na wschody. Na razie były w miarę takie uśpione, bo pogoda była dość chłodno. Tu się jakiś z miedzy trownik wyciągnął wielki. Pogoda dość chłodno była. Jakiś pojedynczy się wyciągnął. Ale czy tu się już coś budzi? Czy tu się coś budzi już? Nie, chyba jeszcze nie. Także, a tu akurat był. Czyli on był wcześniej, Kaś. Tu go wsadzimy. A zaś nagrywam byle co, ani to co robię. Tu.
Tu troszkę, no na początku tam się zawsze kiedyś grzebnie, ale nie ma problemu, bo tu jakby my sprawdzili, no te są najpłytsze, ja. Poszukamy, kaj tu jest. Zaś go oczywiście nie znajda. No nie, nie znajda go zaś. O, patrzcie, patrzcie, jak on tu jest głęboko jeszcze. Tu jest spokojnie 10 cm. Żaden przymrozek nawet teraz mu nic nie zrobi. Także jest pięknie według mnie. Brony poskładać. Pogoda się już szarzy, już się robi cima. Mamy ćwierć na ósmą, czyli 19:15. Ziemniaki zabronowane, traktor chowiemy. Na razie mamy spokój. Następnie będą tak jak go dolistne i prawdopodobnie grzybówka, ale o, jak kot zapierniczo płaszczą. Psa się wystraszył, bo od sąsiada tam taki pies wielki przyleciał. Także co? Tyle w tym odcinku. Widzimy się w jakiejś następnej produkcji. A zdradzam wam jeszcze, że jak się uda i będę miał czas, spróbuję pora impresjów zasadzić tam. Jak mi styknie miejsca. Jedna, dwie sztuki. Sprawdzę, jak się spisują już ziemniaki szklarniowe. Szkoda, że nie posadził wcześniej. Trudno, pech. Sprawdzimy to najwyżej w następnym roku. Na ten moment żegnam się z wami. Miejcie się, na razie.